Skalpel. Podcast GUMed.
Dzień dobry, nazywam się Małgorzata Kaliszewska, jestem rzecznikiem Gumedu, a ze mną w studiu gość dr Joanna Kufel-Grabowska, specjalistka onkologii klinicznej, nasz świeży import z Wielkopolski.
Dzień dobry. Dokładnie z Poznania.
Dokładnie z Poznania. To mamy trochę wspólnych korzeni, fantastycznie. Zaprosiłam dzisiaj panią, przeczytam pani dlaczego. Bardzo się cieszę. To świetna osoba, fantastycznie się z nią rozmawia. Więc dzisiejszy podcast nagrany jest na specjalne życzenie naszej koleżanki Elizy z działu promocji, która miała przyjemność pracować z panią i stwierdziła, że jeżeli by miała wybrać kogoś, z kim by chciała posłuchać rozmowy, to to jest pani.
Bardzo mi miło, dziękuję bardzo.
Zachęcamy też młodych ludzi, żeby u nas studiowali, a takich ekspertów jak pani, żeby porzucali swoje uczelnie gdzieś w Polsce albo za granicą i do nas przychodzili popracować i nas czegoś nowego nauczyć.
No, zdecydowanie jak najbardziej tak. No, na pewno jest to miejsce rozwojowe, które umożliwia przede wszystkim działania, a nie ich zabrania. Ale myślę, że przede wszystkim to jest kwestia osób, które się zabierają za pewne obszary, które są ważne, ważne nie tylko naukowo, ale też przede wszystkim społecznie. Bo dla mnie jako lekarza ważne jest, żeby to, co robimy jakby ku czci nauki, miało przełożenie dla naszych pacjentów, bo jednak na co dzień pracuję właśnie z chorymi na raka piersi. I to są żywe kobiety, matki, żony, córki, po prostu człowiek. I chciałabym, żeby było im lepiej. Leczenie onkologiczne jest leczeniem trudnym, ale w wielu sytuacjach ono kończy się sukcesem. I ten sukces niekiedy okupiony jest działaniami niepożądanymi, taką trudną sytuacją przez czas leczenia. Ale myślę, że tą sytuację można trochę odczarować, myśląc o tym, że meta jest naprawdę super i jest bardzo ważna dla naszych chorych. Ale życie po tej mecie to ma być normalne życie. To nie ma być życie z piętnem miałam raka i teraz już do końca życia będę o tym myślała codziennie budząc się, że miałam raka i czekamy, co się wydarzy. Tylko raczej okej, to był pewien etap, chorowałam, jestem zdrowa i chcę żyć normalnie. Nie chcę, żeby ktoś mnie wytykał palcem, chcę rodzić dzieci, chcę wrócić do pracy, chcę być górnikiem, lekarzem, piekarzem, cokolwiek. I właśnie chciałabym tym kobietom nie przeszkadzać w trakcie leczenia, a raczej im pomagać. I dlatego parę lat temu temat onkofertility stał mi się bliski, ponieważ liczba młodych chorych na raka piersi już wtedy zaczęła rosnąć i rośnie nadal. I ten temat takiego normalnego życia po raku pojawił się raz, drugi, trzeci. Dziewczyny zaczęły pytać, czy właściwie skończyłam leczenie, czy mogę zostać mamą. No i takiej po nitce do kłębka okazało się, że mogę. Że to, co się sądzi, to jest przesąd, a jesteśmy naukowcami i opieramy się na faktach, a nie na przesądach. No i tak się to potoczyło.
No i Eliza miała rację, faktycznie potrafi pani fantastycznie opowiadać o tym, co pani robi. I trochę chyba to jest taki klucz. Proszę powiedzieć mi, czy mam rację. Bo jesteśmy chwilę po tym, Po dniu otwartym, jesteśmy chwilę po dniu otwartym uczelni. Fantastyczna frekwencja, mnóstwo młodych ludzi, czasem bardzo młodych, którzy przyszli tutaj, żeby sprawdzić, nawet nie z marzeniami o byciu lekarzem, żeby sprawdzić, co oni właściwie chcą od życia. I słuchałam ich, zastanawiałam się, jak bardzo czasy się zmieniły i świat się zmienił, że dzisiaj trochę ludzie podejmują inne decyzje, wybierając swoją przyszłość. Kim powinien być człowiek albo kim może być człowiek, jak to jest pożądany w zawodzie lekarza? Czy czarownica hogata, wredna suchotnica nadaje się na lekarza, czy nie nadaje się na lekarza? Czy jest jakiś taki rys genetyczny, charakterologiczny człowieka, który przychodzi tutaj i wiadomo, że się sprawdzi?
Co to znaczy sprawdzi? To jakby byłabym tutaj bardzo ostrożna w tych osądach, bo mamy tak wiele specjalizacji, że są lekarze, którzy właściwie w ogóle nie muszą mieć kontaktu z pacjentem i też im na tym zależy. Z drugiej strony są takie specjalizacje, gdzie ten kontakt powinien być dobry, jak chociażby pediatria, czy właśnie onkologia, gdzie mimo wszystko tutaj to porozumienie jest bardzo istotne, no bo po pierwsze gramy o dużą stawkę, a po drugie tych chorych leczymy bardzo długo. To nie jest jednorazowy epizod, to są długie lata wspólnej pracy. I myślę, że, znaczy ja tak szczerze uważam, że współpraca lekarz-pacjent to jest coś niezwykłego, ponieważ jedną rozmową można przekreślić komuś życie psychiczne albo zupełnie je zbudować. I nawet w trudnej sytuacji, gdzie mówimy, no okej, będzie chemia i można powiedzieć, chemia będzie ciężka, będzie się pani źle czuła, no nie wiadomo co to będzie, no może pani umrze. A można powiedzieć, wszystko przed nami. Więc wszystko zależy, jak wygląda ta współpraca i porozumienie.
<clears throat> Czy lekarze są uczeni rozmowy z pacjentami? Czy to jest tak, że to trzeba po prostu mieć?
Znaczy, empatia jest na pewno bardzo ważną taką cechą, którą lekarz pracujący bezpośrednio z pacjentem powinien się charakteryzować. Czy jesteśmy uczeni? Myślę, że coraz bardziej tak. Przecież zajęcia kliniczne to nie tylko słuchanie, że ktoś ma nadciśnienie i zaburzenia rytmu, ale przecież studenci przysłuchują się, jak my pracujemy z pacjentami, jak z nimi rozmawiamy, sprawdzają, jak wygląda ta relacja między pacjentem a lekarzem. To nie tylko suche fakty. Ja myślę, że to jest właśnie całokształt, dlatego oni są z nami w naszych gabinetach i uczą się, po prostu uczą się, jak być lekarzem, bo lekarz to nie tylko diagnoza, leczenie, do widzenia. Myślę, że to jest coś o wiele więcej i zresztą inaczej by było, pewnie inaczej sztuczna inteligencja już by nas dawno zastąpiła, gdyby nie było w tym czegoś niezwykłego, tego doświadczenia, które mamy, właśnie nici porozumienia, rozmowy z pacjentem. My leczymy chorych latami i nawet ten compliance, czyli współpraca, to jest bardzo często tylko i wyłącznie oparte na właśnie tej nici porozumienia i zaufania. W wielu sytuacjach pacjenci źle się czują na naszych lekach, a mimo wszystko biorą. Bo zapytają raz, drugi, trzeci, czy warto. Staramy się ich namówić, dajemy triki, jak przeciwdziałać tym działaniom niepożądanym. I to pacjentom bardzo często wystarcza, ale no to jest praca na żywym organizmie. Więc wracając do pytania, ja bym nie przekreślała nikogo, jeżeli chodzi o chęć bycia lekarzem, bo jest wiele różnych ciekawych specjalizacji. I myślę, że wiele podspecjalizacji jeszcze się urodzi w najbliższych latach.
No właśnie chciałam o to zapytać, bo świat się bardzo mocno nam zmienił, rozrósł. Doświadczenie COVID-u pokazało, że te obszary medycyny, które były takie trochę zapomniane, nagle urosły do superważnych. Do tego jeszcze przychodzi nam pokolenie, które się będzie uczyło bycia lekarzem i tego zawodu, kompletnie inne od nas. Jacy będą ci lekarze? Czym się będą zajmowali w przyszłości?
Ja myślę, że tym, czym my się zajmujemy teraz, czyli naszym zdrowiem, ale też oni, myślę, większy nacisk będą kładli na dobrobyt. Bo taki dobrobyt psychiczny przede wszystkim swój, ale też pacjentów, bo dobrze wiemy, że chorych będzie coraz, coraz więcej i oczywiście chcemy im pomóc, ale ja uważam, że to czasami zupełnie jakby odwrotnie pomocne jest przyjmę więcej, przyjmę więcej, bo oni czekają, bo się okazuje, że po 30 chorym już przestajemy być mili, przestajemy być uważni, więc nie zawsze więcej znaczy lepiej i nie zawsze więcej znaczy pomoc. Czasami naprawdę jest lepiej skupić się na mniejszej liczbie i załatwić ich porządnie, tak jakby samemu się chciało pójść do lekarza i być przyjętym z empatią, z rozmową, z uśmiechem, właściwie z tym wszystkim, z czym człowiek by sobie życzył. Więc to jest pokolenie, które myślę jeszcze wiele nas nauczy, ale z drugiej strony, które też od nas będzie się uczyło, bo
To czego my się musimy nauczyć już dzisiaj, żeby być przygotowanymi na nich?
myślę, że na pewno więcej podejścia takiego partnerskiego nas spotka tutaj. Oni będą chcieli z nami rozmawiać i będą chcieli, żebyśmy słuchali ich argumentów. Już nie będzie wydawania poleceń, co myślę, że już tak mija powoli z czasem, ale myślę, że to jest bardzo ważne, bo tego nas uczą już nasze dzieci na co dzień. Nawet dzieci, które chodzą do podstawówki, wyrażają swoje zdanie, bo mają prawo, bo to też jest człowiek, tylko że mały, ale mimo wszystko myślący, jakiś posiadający swoje emocje, uczucia i tacy będą nasi studenci. I myślę, że to jest kwestia tylko otwarcia głowy, serca i zachęcenia ich do takiej współpracy, na jaką oni będą gotowi, na jaką my będziemy gotowi, bo przecież lekarzy potrzeba i widzimy to, że nasze społeczeństwo się starzeje, choruje, chorób jest coraz więcej. Więc myślę, że lepszy, empatyczny doktor, który będzie dbał o swoje granice, niż żaden. Zresztą nawet muszę przyznać, że w ramach Polskiego Towarzystwa Onkologicznego młodzi onkolodzy kilka lat temu po pandemii zrobili ankietę dotyczącą wypalenia zawodowego, bo poczuli, że jest problem.
No był.
No i myślę, że ten problem nie tylko był, ale i jest. I my chcemy tą samą ankietę powtórzyć w tym roku, ale już na szerszej grupie onkologów, żeby zobaczyć, gdzie są te luki i starać się ludziom pomóc, bo niekiedy błahe rzeczy zaburzają codzienne funkcjonowanie, jak praca administracyjna, czy inne rzeczy, którymi można się zająć, żeby ułatwić pracę lekarza. Bo pamiętajmy, że my też jesteśmy tylko ludźmi, też chcemy po pracy mieć siłę na to, żeby robić coś fajnego, żeby odpocząć, żeby realizować swoje pasje.
Tą pasją może być nauka, ale to może być sport, podróże, książki. I o tym też należy nie zapominać, tak myślę.
Trochę o tym rozmawialiście na konferencji Pulsu Medycyny w marcu. Bardzo ciekawe wnioski. Nie z wszystkimi się zgadzam, ale skoro mam ciekawą osobę do rozmowy, to zapytam. Z tej rozmowy naukowców przy tej konferencji wyszło, że być może są takie obszary medycyny, które na przykład wymagałyby albo byłyby lepsze, gdyby były scentralizowane. Tak czy nie? Patrzę na to z punktu widzenia onkologii, patrzę na to z punktu widzenia transplantologii. Na pierwszy rzut oka wydaje mi się, że to nie jest ten kierunek, ale może nie rozumiem.
Powiem tak, czy scentralizowane. Na pewno chciałabym, żeby pacjenci mieli równy dostęp do leczenia, niezależnie gdzie żyją, bo przecież trudno jest wymagać od osoby 80-letniej, żeby 100 kilometrów dojeżdżała, bo ma się leczyć w najlepszym ośrodku, bo po prostu tego w ogóle nie zrobi. Dlatego uważam, że każdy ośrodek mógłby mieć, czy powinien mieć równy dostęp do leków. Na razie w Polsce jest to niemożliwe. Mamy programy lekowe z drogimi terapiami, które są dostępne w określonych ośrodkach, co niestety utrudnia potem funkcjonowanie właśnie osób, które mają problemy chociażby logistyczne zwykłe. Jestem sama, mam lat 75, nie ma mnie kto przywieźć, więc leczę się gdzie mam najbliżej i leczę się tym, co mają.
Mhm.
Oczywiście obecnie koledzy mogą do nas zadzwonić, zapytać, zrobić konsylium. Zawsze chętnie pomagamy, aczkolwiek ta taka totalna centralizacja na pewno wpłynie na poprawę jakości leczenia, co jest, uważam, ważne, bo to nigdy nie było sprawdzane, a warto, żeby było, jak leczymy, czym leczymy, kogo leczymy. To jest na pewno istotne, żeby sprawdzać jakość naszego leczenia.
Ale niekoniecznie powinniśmy zabierać te usługi do Warszawy.
Dokładnie. No, czy do dużych ośrodków, bo nie wszyscy są z dużych ośrodków, nie każdy może dojechać, nie każdy ma takie możliwości, więc pomyślmy też o tych innych osobach.
Tak. Mhm. To przy tej okazji chciałabym też zapytać o liczne akcje na różnych portalach, gdzie pacjenci chorzy bardzo często na przewlekłe, rzadkie choroby zrobią zbiórki na leczenie za granicą. Jak to traktować i jak o tym myśleć? Bo ja jestem strasznie podatna na przykład na tragedie ludzkie i mam ochotę pomóc im wszystkim.
Ja powiem, że należy traktować je z dystansem. Oczywiście mogę się wypowiadać w swoim obszarze, bo wiem, jaki jest dostęp do leków. I akurat w raku piersi ten dostęp jest naprawdę bardzo dobry. Jak pacjentki nieraz pytają, pani proponuje leczenie, no i czy ono będzie na takim poziomie, czy ja mogę sobie coś kupić, tak? To jest takie, czasami pada takie pytanie.
Mhm.
Wtedy my mówimy, że w zasadzie, czy pani się leczy tu, czy w Berlinie, czy w Nowym Jorku, zaproponowano by to samo.
Więc to uspokaja zwykle chore, bo naprawdę, jeżeli chodzi o obszar raka piersi, to dostęp do leków jest bardzo dobry.
Mhm.
Oczywiście nie mamy wszystkich, ale to, co mamy, jest zdecydowanie wystarczające, jest zaspokajające potrzeby i naprawdę pozwala leczyć na bardzo dobrym poziomie, co też powoduje, że leczymy chore dłużej, co też sprawia, że tych chorych jest coraz więcej, no bo one wracają, wracają. Oczywiście jest to klęska urodzaju, można to tak nazwać, bo dla nas jest to dodatkowe obciążenie, ale z drugiej strony patrząc na chore, gdzie jeszcze kilka lat temu w takim zaawansowaniu już by na przykład nie żyły, no to mówimy sobie, no rzeczywiście jest super, tak? Warto to robić, no bo zdecydowanie wpływamy na wydłużenie przeżycia z poprawą, właściwie z dbałością o jego jakość, bo o tym też należy nie zapominać, że onkologia coraz bardziej kładzie nacisk na życie po raku, czy także w trakcie leczenia, bo to jest po prostu ważne.
Skoro niektórzy ludzie szukają w świecie różnych terapii, to aż prosi się o pytanie, jakie nowe terapie dzisiaj są na stole w opracowaniu? Coś, co nas czeka, wiemy już, że się zbliża i wcale nie będziemy musieli jechać na Harvard, żeby się z nimi zapoznać.
Myślę, że Polska generalnie jest jednym z krajów, który się bardzo rozwija, jeżeli chodzi o badania kliniczne. I to jest ważne, bo to są leki, które podawane są chorym, do których nie mielibyśmy inaczej dostępu. Część z tych leków potem jest rejestrowana, refundowana. Obserwujemy pewną grupę chorych, którzy właśnie ciężko chorzy już by umarli, a dzięki tej terapii eksperymentalnej żyją i świetnie sobie radzą. No na pewno kierunek immunoterapii i tutaj pobudzania układu immunologicznego jest bardzo istotny, ale też leczenie celowane. Coraz częściej opieramy się o punkty uchwytu, czyli te miejsca, które są uszkodzone w komórkach nowotworowych i prowadzą do w zasadzie proliferacji, uniemożliwiają zabicie komórek nowotworowych. Są takie miejsca start, które rozwijają nowotwór, a my je blokujemy. Dzięki właśnie określonym terapiom ukierunkowanym molekularnie. Więc po pierwsze na pewno rozwój tutaj genetyki i wsparcie biologii molekularnej jest niezwykle potrzebna, żeby też traktować tych chorych indywidualnie. Kiedyś leczyliśmy raka żołądka, raka jelita grubego czy raka piersi jako nowotwory narządowe, a teraz coraz częściej leczymy zaburzenia molekularne z różnych nowotworów tymi samymi lekami. No i plus immunoterapia to jest, myślę, leczenie, które na pewno zrewolucjonizowało onkologię, szczególnie w tych nowotworach, które bardzo źle rokowały. Czerniak, rak nerki, rak płuca, rozsiane nowotwory rokowały bardzo źle, a teraz dzięki immunoterapii są chorzy, którzy żyją miesiącami czy latami, bo pobudzenie własnego układu odpornościowego pozwoliło zwalczyć nowotwór.
A jak jest z onkologią dzieci? Bo akurat to jest nasza specjalność w Gdańsku. Chodzi mi o nowotwory, które wpływają na resztę życia tych dzieciaków, które przychodzą, okazuje się, że mają nowotwór. No i mogą kiedyś być też rodzicami, czy nie mogą? Jak nauka dzisiaj bardzo jest w stanie im pomóc?
No właśnie temat ciąży i bycia rodzicem po chorobie nowotworowej to jest właściwie taka moja pasja. Jeżeli chodzi o te dzieciaki, to tu chyba jest największy problem z tym jeszcze. O ile z dorosłymi sobie coraz lepiej radzimy, nawet w Polsce od 1 czerwca 2024 jest refundacja metod zabezpieczenia płodności u kobiet i mężczyzn. U kobiet to jest mrożenie komórek jajowych, a u mężczyzn nasienia. Tylko od okresu dojrzewania. No bo wtedy możemy taką dziewczynkę nawet, nie wiem, 16-17-letnią poddać stymulacji hormonalnej, pobrać komórki jajowe, zamrozić, a chłopiec na drodze masturbacji oddaje nasienie. Natomiast te maluchy, które są niedojrzałe płciowo, no tu jest kłopot. Jeżeli chodzi o dziewczynki, można pobrać fragment jajnika lub cały jajnik, zamrozić go i po wyleczeniu za lat nawet 20, jak ta dziewczynka powie, ja chcę być mamą, spróbować ten jajnik wszczepić w miejsce, z którego został pobrany lub każde inne tak naprawdę. I wtedy taki jajnik jest mniej żywotny niż normalne jajniki, ale przez kilka lat może posłużyć produkcją komórek jajowych i wtedy taka dziewczynka może zajść w ciążę. No problem jest większy z małymi chłopcami, gdzie tam pobranie fragmentu jądra jest postępowaniem na razie eksperymentalnym, ale trzeba pomyśleć o tym, że w zasadzie jeżeli my zamrozimy teraz fragment jądra, za 20 lat nauka nam może powiedzieć, przecież oczywiście, że my z tego zrobimy użytek, więc trzeba troszkę patrzeć do przodu. Na razie nie mamy refundacji tych metod, ale myślę, że jeżeli chodzi o jajnik, to powinno się w najbliższym czasie zmienić.
Jak jesteśmy przy dzieciach, to chciałam też panią zapytać o to, od września wchodzi edukacja zdrowotna do szkół. Jesteśmy jednym z tych ośrodków, który będzie uczył nauczycieli, jak tego przedmiotu uczyć. Znaczy, jak uczyć o zdrowiu, bo tak rozumiem ten przedmiot. Gdyby pani była takim nauczycielem, czego pani by uczyła dzieciaki, młodzież?
Przede wszystkim zachowań prozdrowotnych, bo to nam się wydaje takie oczywiste, ale myślę, że nie zawsze i wszędzie oczywiste jest, no bo to, co się w domu dostaje do jedzenia, się uznaje, że tak się je, a może się okazać, że zupełnie żywienie jest nieprawidłowe, że siedzenie na kanapie po szkole to też nie jest najlepsze rozwiązanie, więc myślę, że zaczęłabym na pewno od zachowań takich prozdrowotnych i pokazania, jak można je wdrażać, bo łatwo jest powiedzieć komuś 5 porcji warzyw i owoców i codziennie godzina wysiłku, no to jak ktoś nie jest do tego przyzwyczajony, no to nigdy w życiu tego nie zrobi. Więc też małymi kroczkami nauka dzieci, co zrobić, żeby wdrożyć te działania prozdrowotne. A poza tym na pewno ważne objawy, na które warto zwracać uwagę, dotyczące chorób, które mogą zmienić życie, tak? Bo często jest tak, jak obserwuję w poradni, to babcia przychodzi z wnuczką, która ją właśnie zaciągnęła na mammografię, bo wiedziała, że trzeba ją wykonać i okazuje się, że jest nowotwór i wnuczka ratuje życie babci. Więc Młodzi ludzie wyedukowani, znający objawy, dbający o zdrowie, sami wykonujący badania profilaktyczne, to jest nasza przyszłość, bo oni też będą ciągnąć innych kolegów, koleżanki, rodziców, dziadków i tak dalej. Więc na pewno poszłabym w tą stronę. Nauka bez lęku też, bo wszyscy, no niestety jest taka stygmatyzacja chorób nowotworowych i nawet pacjentki mówią, że w pracy to nikt nie wie, że miałam raka. Ja mówię, a dlaczego? No wie pani, jakby patrzyli. Ja mówię, no jak? No przecież nie gryzie pani. No więc to są takie naprawdę trudne rozmowy każdego dnia, że no rak to rak, no ludzie chorują na nadciśnienie, cukrzycę.
Choroba jak każda inna.
No tak, no umiera się przecież też na choroby serca, nikt się nie boi powiedzieć, że ma nadciśnienie.
Dzisiaj już.
Więc myślę, że trzeba to troszkę odczarować i sprawić, żeby młodzi ludzie też przestali się bać.
Czyli zaczynamy od szkół, potem mamy studia przyszłych lekarzy, potem lekarzy, których też musimy nieustannie edukować w obszarach, chociażby po to, żeby się rozumieli swoich pacjentów, ale też rozumieli swoich studentów. A o tym wszystkim rozmawiałam z panią doktor Joanną Kufel-Grabowską, wielokrotnie nagradzaną lekarką, laureatką Nagrody Wprost, Nagrody Społecznej Aliny Pieńkowskiej w Gdańsku. Swoją drogą gratuluję, no bo tę nagrodę pani już zdobyła jako nasza lekarka.
No dziękuję <laughs> bardzo, tak, to rzeczywiście.
I życzymy kolejnych nagród, bo tacy lekarze pokazują, że medycyna jest ważnym obszarem edukacji, a choroby nie są tak straszne, jakby nam się mogło wydawać. Dziękuję za uwagę i do usłyszenia przy następnym podcaście.
Dziękuję bardzo.